Witajcie kochani. Jak widzicie, zamontowałem dysk twardy przy starcie systemu i dopiero teraz mi pokazał, ale na czerwono, yy, z ostrzeżeniem: dysk niedługo ulegnie awarii. A dlaczego? Dane testy, przyjdź z sformatuj dysk. No, dajmy sobie test wydajności. Mamy, wystąpił błąd podczas odczytywania, ale go zamontowało, jak widzimy. Z tym, że to tutaj za system jest, jeżeli to jest Home, no to wygląda na Linux. Tak czy inaczej, no tutaj na nim nic nie ma, no to możemy go sformatować. A może damy sobie bezpieczne usuwanie zawartości i poczekamy te półtora godzinki, więc zapraszam Was za półtora godzinki na dalsze tutaj testy. I może sobie na tym dysku zainstalujemy. Aha. Błąd podczas formatowania dysku. No, czyli po prostu ten dysk w tym stanie na razie musi zostać pozostawiony. No i sprawdzamy jeszcze sobie ten drugi z dysków. I drugiego w ogóle nie widzi, pomimo że dioda się świeci. Takie mamy to dyski. Dziękuję serdecznie, pozdrawiam.